Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za 45. Mamy dzisiaj Big 7, 7, 7, magnetyczne 5, krzyżówkę XL, owocową eksplozję, dużo kasy, super linię, super 7 i moc szczęścia. Zapraszam serdecznie na odcinek. Super 7, numer 10, 9, 3, 8, 4, 5, 6 i na koniec 2, tutaj pusto. Owocowa eksplozja, numer 100. Ananas, figa, winogrono, arbuz, jabłko, pomarańcza i brzoskwinia. Gruszka, kokos, banan, wiśnie, melon, kiwi i borówka. No i tutaj pusto. Moc szczęścia, numer 37. 19, 23, 21, 13. 24, 36, 6, 11, 34. 33, 27, 26, 18 i 22. I tu kontrolne różne. Superlinie. Numer 48. Biedronka, słoń, rolki, klucz.
Sakwa, klapki, leżak, lody. Krab, moneta, wiatrak, tęcza. Arbuz, popcorn, parasol, rower. Ptak, księżyc, diament. Piłka, balony, podkowa. No i tutaj pusto. Kontrolne różne. Dużo kasy, numer 24. 34, 11, 4 i 30. 13, 9, 2, 31, 3. 27, 33, 28, 32 i 21. I tutaj pusto. Krzyżówka XL, numer 27. UZBG. AJYE.
PHLC. WKMO. FI. No i tutaj pusto. Kontrolne różne. Po nosie było 5, ale niestety przegrana. BIG 777 z numerem 14. I tutaj wpada truskawa safe wiśnie, truskawka jabłko safe. Tutaj pusto, dalej pusto, gwiazda worek pomarańcza, koniczyna korona gwiazda, dzwon pierścień banan, siódemka złoto i dzwon, jabłko pierścień arbuz, garniec, garniec i podkowa, a pod siódemką wpada dyszka, dyszka zwrotu. Magnetyczne 5 z numerem drugim. Jest 1, 8, 8, 1, 3, 7, 9, 1, 2, 4, 5, 3, 6, 6, 2, 3, 4, 5 kolorowe, 4 i 2. Także sprawdźmy, co tu wpadło. Pod piątką wpadła dyszka, a pod kolorową wpadły dwie dyszki razy 2, czyli wpadło tutaj 5 dyszek. Pięknie poszło. Na sam koniec dwie najgrubsze. Dwie zadychy wygrały, reszta przegrała. Kontrolne 3 razy W.
Podsumowując dzisiejszy miksik na 45 zł inwestycji, okazało się, że dwie zdrapki za dychę wygrały. W bigu wpadła dyszka, w magnetycznym 5 wpadło 5 dyszek, co w sumie daje 6 dyszek na 45 inwestycji, także plus. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie kciuki za jutrzejszą premierę, wszystkiego dobrego, na razie, hej!